Piszecie, że przecież w Niemczech też jest dużo biednych ludzi. Ci, co czekają wiecznie na kolejną wypłatę. Nie starcza im od wypłaty do wypłaty, tylko zawsze gdzieś jeszcze pożyczają. Znacie takich ludzi. No i oczywiście, że tacy ludzie są. Dlatego, że albo nabrali wcześniej jakichś kredytów, albo mieli jakieś długi w Polsce i spłacali, albo muszą spłacać to dalej i priorytetem jest najpierw spłata długów, niż życie jakoś ponad stan. Więc oczywiście, że tutaj też są ludzie, którzy nie mają pieniędzy albo żyją bardzo biednie. Bo też znam takich ludzi, którzy żyli bogato, nabrali kredytów, bo wiadomo, jakoś nie jest za ciężko dostać ten kredyt w Niemczech. No ale już później, gdy się wszystko nałoży na siebie, to, to wychodzi, jak żyć im pozostało. Tak jak mówię, większość takich osób, którym ciężko jest, mówię, takie osoby właśnie są, którym ciężko przeżyć cały miesiąc z jednej wypłaty, to głównie tacy, którzy nabrali pożyczek jakiś. A tak spokojnie można sobie poradzić i jeszcze odłożyć. No nic, trzymajcie się, do następnego. Cześć!